Hmm, naprawdę rzadko zdarza się, abym nie miał pojęcia, jak rozpocząć, ale jeśli miałbym przełożyć na słowa, dlaczego tak się stało, powiedziałbym, że bywają takie sprzęty, o których jeśli tylko się chce, można powiedzieć naprawdę dużo, ale z drugiej strony bez większej straty można nie mówić o nich nic. Dlatego rozpocznę może słowami. Poznajcie PlayStation T V.
PlayStation.
Dysonans, o którym wspomniałem, wynika z tego, że P S T V to konsola, która posiada silne cechy, a jednocześnie im dłużej jej używamy, tym więcej pytań kołacze się w głowie. P S T V to w zależności od regionu świata wydana w dwa tysiące trzynastym lub dwa tysiące czternastym roku stacjonarna wersja handhelda P S Vita. O ile jednak P S Vita jest handheldem, tak P S T V jest typową konsolą stacjonarną, którą można położyć pod telewizorem, tuż obok innych stacjonarnych konsol. Trzeba przyznać, że na papierze jest to zgrabne rozwiązanie. Możliwość łatwego wyprowadzenia obrazu na telewizor to coś, czego brakowało mi czasami w P S Vita. Rozwiązaniem miało być P S T V i trzeba przyznać, że w pewnym stopniu się to udało. Siadamy w wygodnym fotelu, bierzemy gamepada i wchodzimy w świat mobilnego PlayStation. Tym bardziej, że sama konsolka, a raczej mikrokonsolka jest dość mała i mieści się wręcz na dłoni. To po prostu maksymalnie odchudzona wersja handhelda. Płyta główna P S Vita wsadzona w małą obudowę konsoli stacjonarnej. Dzięki temu konsolka jest również lekka, choć ma to swoje minusy. Konsolka nie posiada gumowych nóżek, co w połączeniu z niewielką wagą sprawia, że kable po podłączeniu są cięższe niż sama konsola i wielokrotnie na blacie biurka czy stołu okablowanie może ciągnąć konsolkę za sobą. Technicznie P S T V potrafi wyświetlać obraz w czterysta osiemdziesiąt p, siedemset dwadzieścia p oraz dziesięć osiemdziesiąt i. Przy czym rozdzielczość możemy określić na sztywno w ustawieniach albo wybrać tryb automatyczny. Konsolka korzysta również z tego samego systemu operacyjnego co Vita, choć nie powinno to dziwić, skoro to jest Vita, upakowana tylko w małe pudełeczko konsoli stacjonarnej. Ale jak wyglądają takie gry z Vity na dużym ekranie?
Cóż, paradoksalnie nie najgorzej, choć sporo zależy też od gry. Postanowiłem przejść po raz drugi Resident Evil Revelations dwa. Choć był to raczej kiepski port z mocno rozmytymi teksturami, to na małym ekranie Vity nie wyglądał najgorzej. Na telewizorze jednak, cóż, gra wygląda dość słabo i tytuły z P S dwa miały często lepsze tekstury. Ale kiedy odpalimy na P S T V takie gry jak Sly Cooper Złodzieje w czasie czy Killzone Najemnik, można się poczuć jak na stacjonarnym PlayStation trzy. Tak samo gry z P S P wyglądają znośnie. Pomijając oczywiście rozdzielczość, estetycznie wyglądają naprawdę dobrze. Niestety w porównaniu do P S Vita, tak na PlayStation T V w grach z P S P i PlayStation jeden nie ma pewnych opcji graficznych. Na P S Vita można było włączyć w grach z P S P przestrzeń barw czy podwójne filtrowanie, a w grach z P S X można było zmienić rozmiar ekranu. Takich opcji na P S T V nie ma. Niemniej na oko poprawki graficzne w grach na P S P są włączone, choć w grach z P S X bez opcji zmiany formatu obrazu jest on wyświetlany tylko w proporcjach cztery na trzy. Choć w przypadku gier z pierwszego playaka jest to wystarczające. No ale właśnie, jak wygląda granie na P S T V? Prawdę mówiąc, dość podobnie jak na oryginalnej Vicie, ale ze sporą dawką blokad i restrykcji. Restrykcji, przez które odkładałem zakup P S T V przez cztery lata. Trzeba bowiem powiedzieć, że chociaż P S Vita oraz P S T V to w gruncie rzeczy jedna i ta sama konsola, to wielu gier z P S Vita po prostu nie odpalicie. O tym jednak za chwilę. Generalnie po raz pierwszy nad zakupem stacjonarnej Vity zacząłem zastanawiać się w dwa tysiące szesnastym roku. Zawsze jednak, kiedy rozważałem zakup tej mikrokonsolki, dochodziłem do jednego i tego samego wniosku. Po co kupować P S T V, na którym nie odpalę wielu gier z Vity, skoro mam już Vitę, na której odpalę wszystko? Wątpliwości podsycał fakt, że nie miałem żadnego gamepada, ani od P S trzy, ani od P S cztery. Dlatego zakup samej konsolki to tylko połowa kosztu, bo drugą połową w moim przypadku byłby zakup gamepada. A to czyniło zakup konsolki na granicy opłacalności. Dlatego nigdy nie mogłem się jakoś zebrać do zakupu, ponieważ dlaczego inwestować w kulawą wersję Vity, kiedy mam już oryginalną Vitę? Nigdy nie byłem tak do końca przekonany i nie miałem poczucia, że byłby to racjonalny zakup.
Odraczanie zakupu nie wychodziło jednak na dobre, ponieważ po zakończeniu produkcji P S T V konsola zaczęła znikać ze sklepowych półek, a z kolei na rynku wtórnym zaczęła niebotycznie drożeć. Do tego stopnia, że nawet dzisiaj można spotkać oferty na takie kwoty, za które w swoim czasie kupilibyście w sklepie trzy konsole P S T V. Niemniej w dwa tysiące dwudziestym roku udało mi się kupić egzemplarz w uczciwej cenie. Ale jako że miałem już konsolę, ale ciągle nie miałem gamepada, postanowiłem rozejrzeć się za padem od PlayStation trzy. I nieprzyjemnie się wtedy naciąłem, ponieważ choć kupowałem od sieci, która ogólnopolsko zajmuje się grami wideo, to dwukrotnie trafiłem na podróbkę gamepada, reklamowanego oczywiście jako oryginał. A kiedy zwróciłem pierwszy egzemplarz, który miał też kilka problemów, sklep wysłał mi jeszcze bardziej zmęczony, chiński, podrobiony egzemplarz DualShocka trzy. Finalnie po reklamacjach oraz pismach udało się odzyskać pieniądze. Wróciłem jednak tym samym do punktu wyjścia, czyli miałem już konsolkę, ale nie miałem gamepada. I sumarycznie po tych doświadczeniach wrzuciłem P S T V do szuflady, gdzie została na kolejne dwa lata. I tym sposobem znajdujemy się tu i teraz. Całkiem niedawno postanowiłem odkurzyć temat. Trochę poszperałem i udało mi się kupić co prawda używany, ale rzekomo oryginalny gamepad od PlayStation trzy, który jest nawet trochę unikatem, bo to model Six Axis jeszcze sprzed wprowadzenia DualShocka trzy. Choć finalnie ten gamepad też nie okazał się tak cudowny, jak przedstawiono go w opisie. Gamepad ma swoje problemy i nie był to udany zakup, ale postanowiłem go zachować, bo jeśli znowu wrzucę P S T V do szuflady, to prawdopodobnie zostanie tam już na zawsze. Można oczywiście zapytać, czemu nie wybrałeś gamepada od P S cztery? Ale powód jest prosty. Oryginalny i nieużywany gamepad od P S cztery jest czasami droższy niż to, ile wydałem na P S T V. Dlatego inwestowanie większych pieniędzy specjalnie dla tej małej konsolki jest dość ambiwalentne. Lub mówiąc prościej, raczej nie opłaca się wydawać takich kwot specjalnie dla P S T V. Wspominałem bowiem, że miałem zawsze opory przed kupnem P S T V. Nie miałem nigdy poczucia, że byłby to dobry zakup. Prawdę mówiąc, było to zasadne, bo wszystkie moje obawy się potwierdziły. Handheld P S Vita to sprzętowo-dotykowy ekran, tylny panel dotykowy, żyroskop czy dwie kamerki. Sporo gier w mniejszym lub większym stopniu korzystało z tych feature'ów. Choćby dla takich detali jak tapnięcie w ekran dotykowy, aby przeładować broń czy rzucić granat. No i są to rzeczy, których nie przełoży się na gamepada. Dlatego sporo gier z Vity po prostu nie uruchomicie na P S T V.
A próbując odpalić niewspieraną grę, zobaczycie jedynie ekran, że tytuł nie działa na tym systemie. I tyle, po prostu. Dlatego chwilę po premierze tej mikrokonsoli część gier na Vita dostała aktualizację dodającą obsługę PlayStation T V. Takie aktualizacje dostały na przykład Killzone czy Borderlands dwa. Dzięki temu można grać w te gry na gamepadzie tak samo jak na każdej innej typowej konsoli. I choć lista gier, które odpalicie na P S T V jest dość spora, to sumarycznie tylko wycinek gier, które wyszły na Vita. Sporo tytułów nie dostało aktualizacji pod P S T V. A szkoda, bo niektóre gry mogłyby być wspierane, ale z jakiegoś powodu nie były. Przykładowo gry z serii Sly Cooper, których na Vicie są cztery części, a pierwsze trzy części wyszły oryginalnie na PlayStation dwa, czyli na konsoli, którą obsługiwało się gamepadem. Niemniej mimo rodowodu Sly Cooper od jeden do trzy nie odpalicie na PlayStation T V. Czemu? Bo tak. Dlatego spośród mojej biblioteki gier na Vita w P S Store mogę uruchomić raptem kilkadziesiąt tytułów. Ale żeby nie było tak ponuro, sprawę ratuje trochę kompatybilność wsteczna, ponieważ sporo gier z Vity nie działa, ale bez problemu działają gry z P S P i PlayStation jeden. Sumarycznie, im dłużej grałem na P S T V, tym bardziej zastanawiałem się, dla kogo właściwie była ta konsola. Głównym punktem marketingowym Sony była gra zdalna. Miała to być przystawka do PlayStation cztery. Jeżeli masz w domu dwa telewizory, do jednego z nich możesz podłączyć PlayStation T V i strumieniować gry bezpośrednio z P S cztery, stojącego na przykład w salonie. A tak przy okazji Sony zrobiło z tego mikrokonsolkę. Skoro to Vita w małym pudełku, no to odpali parę gier z Vity, P S P i P S X-a. I choć brzmi to znośnie, ciężko jednak oprzeć się wrażeniu, że P S T V to bardzo sztuczny wynalazek, taki trochę na siłę. Aby sobie to wyjaśnić, ukułem taką własną teorię, że Sony przecież wiedziało, że Vicie nie idzie tak dobrze, jakby mogło. Mieli więc zapasy magazynowe podzespołów Vity, także zapakowali je niskim kosztem w małą plastikową obudowę, dorobili otoczkę marketingową i wypuścili na rynek. P S T V to prawdopodobnie efekt uboczny niskiej sprzedaży Vity. Wymyślono więc mikrokonsolę. A żeby ją wyprzedać i pozbyć się złogów magazynowych, sprzedawano ją hurtem w bundlu z PlayStation cztery. No ale właśnie, w tym wszystkim pozostał taki problem jak kwestia kompatybilności gier. Przecież P S T V to stacjonarna konsola, która powstała jako produkt uboczny z podzespołów Vity. Ale nie ma jej zalet, choćby żyroskopu czy dotykowego ekranu. Dlatego jedynym wyjściem, jakie mogło podjąć Sony, było programowe zablokowanie gier korzystających w jakikolwiek sposób z feature'ów sprzętowych Vity.
I tym sposobem powstało PlayStation T V, czyli konsola, która używa komponentów Vity, ale nie odpala wielu jej gier. Na dobrą sprawę ktoś z Was może w tym momencie powiedzieć: halo, halo, przecież wystarczy przerobić konsolę i zainstalować plugin, który pozwala odpalić wszystkie gry. I choć tradycyjnie sprawy homebrew zostawiam do samodzielnego uznania, to mogę powiedzieć tak. To, że wiele gier jest niekompatybilne, ma pewien ukryty sens. Brzmi to dziwnie, ale tak właśnie jest. Oczywiście Sony wprowadziło w P S T V pewną emulację paneli dotykowych Vity pod przyciskami, ale nie ratuje to sprawy. Spróbujcie bowiem pograć w Borderlands dwa, Resident Evil Revelations dwa czy Killzone bez patchy dodających wsparcie P S T V. Już po pięciu minutach okazałoby się, że granie nie byłoby możliwe. Przykładowo w Borderlands dwa nie moglibyście jednocześnie biec i rzucać granatem. Nawet emulując panel dotykowy pod L trzy i R trzy nie dałoby się tak grać. Część gier na Vita została stworzona tak, aby obsługiwać je wygodnie na Vicie. Dlatego nawet gdyby Sony nie wprowadziło ograniczeń w kompatybilności, obsługa wielu gier na gamepadzie byłaby po prostu niewygodna. A niektórych gier nawet byśmy nie przeszli. Przykład to Uncharted Złota Otchłań, gdzie jedna z zagadek wymaga spojrzenia kamerką Vity pod światło. A tego nie zrobimy ani na P S T V, ani na gamepadzie. Dlatego choć to dziwne, jest pewna logika w tym, że wiele gier z Vity nie odpalimy na P S T V. Sprawia to jednak, że wracamy do ważnego pytania. Skoro Sony musiało wprowadzić takie restrykcje, po co tworzyło w ogóle konsolę na bazie Vity? Stąd moja teoria. Stworzyli ją dlatego, bo mogli i mieli na magazynie komponenty od Vity. Połączenie dwa plus dwa daje P S T V. Ale okej, pomijając ograniczenia, jak wygląda granie na PlayStation T V? Przede wszystkim główna zaleta to odpalenie gier na dużym ekranie. Granie na handheldzie potrafi bywać męczące. Mimo wszystko to raczej niewielki ekran, a po całym dniu pracy przy komputerze dalsze pochylanie karku nad mobilną konsolką to nie jest coś, co pochwaliłby nasz kręgosłup. Dlatego fajnie pograć na dużym ekranie w gry takie jak G T A Liberty City Stories, Metal Gear Solid Peace Walker, Sly Cooper Złodzieje w czasie, Borderlands dwa, Killzone czy tytuły z pierwszego PlayStation. Ale poza tym znajdziemy tu niewiele więcej. A zestawiając listę wszystkich wydanych gier na Vita z tymi, które da się odpalić na P S T V, ta lista gier nie jest najdłuższą listą świata. Dodatkowo musicie mieć własny gamepad od P S trzy lub P S cztery. Konsolka nie ma też wielkiej multimedialności.
Oczywiście mówiąc w aspekcie totalnie edukacyjnym o homebrew, dzięki niemu te możliwości się zwiększają, ale to wasza decyzja. Tak jak mimo wszystko homebrew rozwijało możliwości Vity, tak samo rozwija ono możliwości P S T V. Jak parokrotnie wspominałem, to jeden do jeden P S Vita, ale przełożone w małą obudowę mikrokonsoli. Niemniej kończąc tę kwestię i biorąc pod uwagę jedynie oficjalny wariant, ciężko z czystym sumieniem cieszyć się z P S T V. Ciężko nawet w ogóle polecić tę konsolę. Przez swoje ograniczenia konsola sprawia znacznie mniej frajdy niż by mogła. Ogranie tytułów na dużym ekranie naprawdę cieszy, ale podlane jest to sporą dawką blokad. Obawy, które przez kilka lat odciągały mnie od zakupu P S T V, finalnie się sprawdziły. Jeśli ktoś ma już P S Vita i wystarczy mu handheldowy format, to nie ma raczej powodu, aby sięgać po PlayStation T V. Ciężko zrozumieć też decyzje projektowe Sony. Z jednej strony oparcie o podzespoły Vity nie brzmi źle, ale z drugiej strony P S Vita ma feature'y sprzętowe, których nie da się przełożyć na gamepada. I chociaż Sony zaszyło w oprogramowaniu P S T V pewną emulację ekranów dotykowych w postaci sterowanego analogiem kursora symulującego tapnięcie w danym miejscu ekranu, nadal wiele gier po prostu nie działa. Choć mogłyby. Dokładając, że konsolka standardowo nie grzeszy też multimedialnością, naprawdę zastanawiające jest, dla kogo tak naprawdę było PlayStation T V? Naprawdę dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi, ponieważ już po piętnastu minutach z tą konsolką wiecie, że nie jest to sprzęt, przy którym spędzicie dużo czasu. Jest to fajny gadżet, ale mam wrażenie, że kiedy ogram na P S T V część tytułów, wrócę znów do handheldowego P S Vita, gdzie tak po prostu działa każda gra wydana na ten sprzęt i to bez restrykcji. A jeśli chodzi o przyszłość P S T V u mnie, być może konsolka za jakiś czas znów trafi do szuflady albo znajdzie nowego właściciela. Po prostu jeśli masz Vitę, nie ma raczej powodu, aby rozważać zakup P S T V. Konsolka ma kilka plusów, jest też P S Store, w którym znajdują się kompatybilne z konsolką gry. Ale jest też garść minusów. Dlatego na pytanie, czy warto kupić PlayStation T V, nie odpowiem ani tak, ani nie. Nie potrafiłbym na to szczerze odpowiedzieć. Niewykluczone jednak, że przypadnie Wam ta konsolka do gustu, szczególnie tym, którzy zdecydują się na modyfikacje. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.